Why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch.
Siemanko, z tej strony Kura Workout, dzisiaj vlog treningowy, vlog, na który czekaliście, dużo osób mi pisało, co z treningami freestyle, więc dzisiaj polecimy freestyle, polecimy na drążkach, więc będę wybierał się na hangar sześć cztery sześć, ale to dopiero po obiedzie, a teraz zaczynamy sobie dzień od śniadania. Śniadanie dzisiaj w formie omletów. Tutaj płatki owsiane mamy już przygotowane, zalane wrzątkiem, rozmiękczone dla mnie i dla Kingi. Patelnie się dogrzewają i lecimy z tematem. Trzeba się dobrze naładować na dalszą część dnia. Przed wkręceniem się w film zostawcie łapkę już teraz, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i miłego oglądania. Ja daję sobie dwa jajka na moją porcję, taką trochę większą, a Kindze jedno jajeczko. I na ogół ostatnio jadłem omleta w takiej formie, czyli to szło na masę już na patelnię pod przykryciem na małym ogniu, a ostatnio Kinga dodała kakao jeszcze do tego i faktycznie fajnie smakuje. Można sobie oczywiście też dodać dla przykładu banana do środka. I pod przykryciem aż się dobrze ogarnie z tamtej strony i przerzucamy. To co widzieliście to masa na omletę oczywiście, a na górę ja sobie daję osobiście jogurt grecki, banany oraz miód. Jogurt grecki używam taki, naturalny jogurt, nie typu greckiego, też jest spoko, ale daje taki metaliczny posmak, więc ja wolę używać po prostu typu greckiego. Lepiej się komponuje z miodem, ja osobiście miód sobie dodaję też na górę, więc tak polecam. Nutella to jest dla Kingi, ona sobie chce zrobić warstwę dzisiaj taką Nutellę pomieszaną z jogurtem greckim. Oboje sobie dajemy na górę jeszcze banany, no i jeszcze ja na banany miód. Kinga nie wiem, czy będzie chciała miód, czy nie, bo Nutella już jest sama w sobie trochę słodka, zobaczymy. Omleciki się już przysmażają z drugiej strony. Tutaj dałem sporo płatków owsianych, więc jak widzicie go wysuszyło trochę. Jakbym dodał banana do środka, byłoby pewnie trochę lepiej.
Dla przykładu ten omlet bez kakao wcześniej dla Kingi był taki mdły, bez smaku trochę i faktycznie taki był, taki po prostu jakby neutralny można powiedzieć, dodatki robiły głównie tutaj smak. A tutaj teraz z kakao faktycznie czuć leciutko to kakao, jedna łyżka na dwa jajka i taką ilość płatków owsianych jak ja dawałem, robi fajną dosyć robotę. Myślę, że z nutellą też spoko się komponuje, nie?
Ledwo ją tu czuć.
Za mało dałem. Dużą łyżkę trzeba. Więc ja dalej zabieram się za pracę i niedługo będziemy jeść z Kingą obiad, pewnie za jakieś pół godziny, bo już przygotowuję ten obiad. Dzisiaj bodajże kurczak, nie wiem jeszcze w jakiej formie, za chwilę zobaczymy. Po obiadku jeszcze odpoczynek, troszeczkę pracy i lecimy na trening. Kinga leci na swój, na siłownię, ja lecę rozwalać drążki. Ziemniaczki, kurczaczek i do wyboru ogóreczki lub grzybki. Ty nie będziesz jadł kurczaka dzisiaj? Kiszonki polecam do diety sobie dołączyć na odkwaszanie. Ostatnio sporo jem kiszonych ogórków, czy to do jajek właśnie, czy do obiadu, do pulpetów, do kurczaków. Dla mnie kozacko się komponują i napędzają do jedzenia. Apetyt. Obiadek wszamany, teraz witaminki, chociaż najczęściej biorę witaminy od razu po śniadaniu, ale dzisiaj zapomniałem, bo od razu siadam do komputera, więc zjem je teraz. E, witamina C, D trzy K dwa, e, kofeina i magnez. To są, to jest moja suplementacja teraz, przez ostatni okres tylko to suplementuję, jeżeli chodzi o witaminy. No i oczywiście do, do tego białko, które systematycznie codziennie piję raz lub dwa razy, w zależności od tego, czy jest to dzień treningowy, czy nie treningowy i też w zależności od tego, jak się odżywiam, czyli przez cały dzień ile tego białka, e, mniej więcej spożyłem, tak? Jeżeli mam dobry dzień, dobre produkty, sporo mięsa, sporo jajek, to jeden shake wystarczy w zupełności, ale jeżeli, e, dieta moja w ten dzień była uboga, dajmy na to zjadłem sobie pizzę, pozwoliłem sobie na jakiegoś fast fooda, e, i niekoniecznie było tam sporo białka, no to wtedy tym shake'iem drugim sobie pomagam. I jeżeli byście chcieli skorzystać ze zniżki, to macie zniżkę na mój kod KURA, macie minus dwadzieścia procent na sklepie olimpsport kropka com na wszystkie suplementy, białka, witaminy, minerały, kreatyny, yy, przetreningówki, co chcecie. A jeżeli chodzi o przetreningówkę, kofeina to jest naprawdę tania przetreningówka Caffeine Kick, czysta kofeina, bez żadnych dodatków i na mnie działa naprawdę bardzo, bardzo świetnie, więc polecam spróbować. dwadzieścia złotych bodajże, sześćdziesiąt kapsułek na dwa miesiące wystarczy. Kura na olimpsport kropka com. Szczególnie w okresie zimowym zwracajcie uwagę na suplementację D trzy K dwa i witaminą C, a będziecie mieli na pewno lepszy humor, będziecie lepiej się czuli, no i będziecie bardziej odporni na choroby.
Ja wracam do pracy. Tutaj zazwyczaj po obiedzie, godzina szesnasta, siedemnasta zazwyczaj to jest, w tym przedziale mniej więcej czasowym, robię sobie odpisywanie na wiadomości, czyli teraz jeżeli wysyłacie do mnie na mój fanpage na Facebooka Kura Workout wiadomości odnośnie współpracy, czy wiadomości po prostu jakieś pytania na temat ćwiczeń, na temat elementów, oceniania czegoś, czy, czy czegokolwiek w sumie, no to w tych godzinach teraz odpisuję. Kiedyś odpisywałem w godzinach dwudziesta, dwudziesta druga, zazwyczaj było to po treningu, ale teraz zmieniłem troszeczkę tryb swojego życia i odpisuję o godzinie siedemnastej, a jeżeli uda mi się być w domu wcześniej, tak żebyście jeszcze nie spali, większość z Was, czyli dwudziesta, dwudziesta pierwsza, to wtedy odpisuję czasami jeszcze drugi raz. Taką mamy piękną choinkę. Pierwszą w tym roku w nowym mieszkaniu Kinga stroiła i muszę przyznać, że wyszło jej to kozacko. Pomimo tego, że jest sztuczną choinką, no to wygląda dobrze. Okej, my już odpoczęliśmy po jedzonku, ja sobie popracowałem, więc szykujemy torby i lecimy na trening. Ja od pewnego czasu zabieram sobie od razu bezpośrednio na trening, jeżeli jadę na hangar, e, szejka białkowego. Piję osobiście kompleks firmy Olimp, smak double chocolate. Niezmiennie ten smak od roku, coś w tym stylu, bo po prostu smakuje mi najlepiej. I do tego oprócz szejka zabieram ze sobą bananka, czyli uzupełniamy, uzupełniamy węgle, uzupełniamy glikogen, no i z węglami białko też lepiej się przyswaja. Wyjątkowo Kinga sobie też zażyczyła szejka, więc dla niej też miareczka wlatuje. dwadzieścia sześć gram białka na porcję. Zalewamy wodą. Ja lubię takie gęstsze trochę, Kinga znów rzadszy shake. Kinga mnie dowiozła, ona jedzie na siłownię. Ciekaw jestem dzisiejszej formy, bo powiem wam, że ciało mam calutkie obolałe. Dwa dni temu robiłem trening freestyle, do tej pory bolą mnie plecy, barki. Po prostu nie są rozruszane, nie są jeszcze tak mobilne, mięśnie są zastałe, a wczoraj wleciał trening martwych ciągów i przysiadów, więc nogi poślad tak samo. Dzisiaj Mikołajki, bo nagrywam dzień przed publikacją, dostałem mikołajkowe skarpy. Jest taka chmara ludzi, że przyszedłem się przebierać tutaj, gdzie jest ekipa trenerska, bo nie da rady tam, naprawdę. Latają wariaty, jest chyba z pięćdziesiąt sześćdziesiąt małolatów. No ale cóż, trzeba założyć słuchawki, odciąć się i lecimy na pełny. Chociaż ciało, tak jak mówię, u, ciężko będzie. Dobra rozgrzewka musi wejść, żeby się nie rozwalić i żeby dobrze wszystko wychodziło. Sami zobaczcie, tak to wygląda.
Kornelku, usiądź sobie tam.
Już praktycznie po rozgrzewce jeszcze troszeczkę ruchów jakichś takich związanych już stricte z tym, co będę robił, jakieś stanie na rękach, dynamiczne ruchy, coś tam na drążku, rozruszanie się, takie podelementy można powiedzieć. I lecimy. Na początku z dynamiką, mam nadzieję, że dłonie wytrzymają, bo ta przerwa czterdzieści dni ponad we freestylu robi swoje, dłonie jednak nie dają rady tak jak wcześniej, są obolałe, ale nie ma wymówek, trzeba cisnąć po prostu, żeby był progres. Ochraniacze są, powoli można cisnąć z dynamiką.
Three, two, one, go!
Front u mnie zawsze był najsłabszy, ale teraz przy większej wadze, przy tym, że też dawno nie ćwiczyłem, jest chyba najbardziej odczuwalny spadek, taki regres w tym elemencie. Trzeba wzmocnić po prostu plecy, całe życie na protrakcji, planche, handstandy, więc mało tej retrakcji, mało siły pleców, ale to się nadrobi. Jeszcze chwilę się pobawię w elementy i niedługo wjeżdżam w bazę, czyli porządną pompę. Dzisiaj mam ochotkę dobrze się spompować, czyli podciągnięcia, pompki, dipy, może pompki na rękach i jakiś korpusik.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Przed chwilą, który robiłem z nogami na lekkim podwyższeniu i z rękoma wąsko, super wchodzę na górę klatki i część przyśrodkową, naprawdę pompa jest ogromna, spróbujcie sobie.
I can't get out.
Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? How long do I gotta keep you?
Dobra, zwijamy stąd. I już jestem w domu, wymęczony, naprawdę zmęczyłem się mocno tym treningiem. Dawno się tak nie zmęczyłem, tym bardziej, że zaczynając ten trening już tak naprawdę byłem dosyć mocno zmęczony, bo dwa treningi były pod rząd ostatnio. Był trening freestyle, był potem trening, czyli wczoraj e, siadów i martwych, no i moje ciało przed treningiem jakby było zmęczone i teraz po treningu czuję, że jest bardzo zmęczone. Zrobiłem freestyle, zrobiłem bazę, więc wyeksploatowałem mocno trening, shake wypity, banan zjedzony, ale jeszcze za chwilę posiłek musi wlecieć, muszę wszystko sobie odbudować, cały glikogen e, i żeby ciało miało się z czego regenerować i myślę, że jeszcze koło dwudziestej czwartej, bo my siedzimy z Kingą troszeczkę do późniejszych godzin, wleci jeszcze jeden posiłek, może z shake'iem białkowym, zobaczymy. E, Jeżeli chodzi o formę, mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej. Ja jestem ogólnie zadowolony, nie ma tragedii. Pod kątem siłowym jest słabo, ale pod kątem dynamicznym jest nieźle. Przytyłem sobie, więc no jestem tego świadom, że na pewno będzie ciężej. Miałem też czterdzieści dni przerwy ponad e, z treningami góry ciała, z treningami freestyle stricte jeszcze więcej, ale taki mm, model treningu, że robię freestyle i dokończam się bazą czyli coś w stosunku siedemdziesiąt do trzydziestu procent. Jak najbardziej teraz jest dla mnie wskazane, żeby podbudować tą górę ciała, podbudować sylwetkę i ogólnie jeżeli jesteście na etapie pół roku, roku ćwiczeń, półtora roku i waszym celem jest ogólnie freestyle, to polecam łączyć sobie w ten sposób, że właśnie zaczynacie trening od freestyle oczywiście po dobrej rozgrzewce, a potem dobijacie się jeszcze podstawami, bazą. Naprawdę fajnie buduje to siłę, fajnie buduje to też sylwetkę i na pewno będziecie zadowoleni z rezultatów, jeżeli będziecie robić to systematycznie. Jeżeli filmik się podobał, łapka w górę, dajcie w komentarz, bo chcieliście ode mnie ten film, chcieliście, żeby znów nagrać freestyle, mówiliście, że dawno nie było nic z hangaru, dawno nie było freestylu, więc ten freestyle wam nagrałem. Nie jestem w formie tak jak do zawodów, ale postaram się wrócić do tego poziomu, z tym, że jeszcze będę przybierał na wadze, tak? Ja chcę teraz ważyć dużo, dużo, więcej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj ważyłem siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, teraz siedemdziesiąt pięć, a celow-, docelowo jest osiemdziesiąt kilogramów i przy tym robić fajne elementy. Będzie to na pewno ciężkie do, do zrobienia, ale będzie łączyło to w sobie bardzo dużo elementów. Będzie fajna sylwetka, będą w miarę silne nogi, będę chciał akrobatykę dobić troszeczkę, ale jak widzieliście, salta już coraz wyżej, coraz lepiej wchodzą, coraz lepszą mam kontrolę. Na razie nie idę dalej, bo nie mogę, rozciągam się, mobilizuję, żeby robić rundaki i inne przejścia. To z czasem, ale na pewno też będzie w tym progres. No i tak wygląda plan. Teraz więcej już nie mówię, bo jestem zmęczony, a tak naprawdę jest piąta godzina dwudziesta druga. Jutro, czyli w sobotę wlatuje ten film, więc czeka mnie jeszcze teraz montaż tego wszystkiego. Dlatego ten montaż nie będzie przyjemny, ale robię to dla Was. Chcieliście vloga z treningu, macie vloga freestyle'owego. Zapraszam jeszcze raz do korzystania ze zniżki Kura na olimsport kropka com. Wszystkie suplementy minus dwadzieścia procent na ten kod. Zapraszam też na sklep kurawear kropka p l, tam macie odzież, sprzęt treningowy, akcesoria i zapraszam też do kontaktu na mój fanpage Kura Workout. Układam treningi domowe, treningi kalisteniczne, zrobimy razem formę. Siła i do kolejnego.